Rodziny zastępczej przyznają się do, do tego, że znęcali się, niemniej jednak no, tutaj e, mężczyzna tutaj umniejsza swoją rolę, e, twierdząc, że nie było to aż tak często. Natomiast tutaj kobieta, tak powiem, w wyjaśnieniach znacznie więcej mówi, że tych form nacisku takiego fizycznego, tej przemocy fizycznej było znacznie więcej. Jacqueline mówi, że, że to niemal było ciągłe, albo stawianie do kąta, stanie bardzo długo w jednym miejscu na baczność, wrzucanie jej zużytych pampersów do łóżka, jakieś dziwne, dziwne formy takiego zastraszenia psychicznego, no i, i rzeczywiście uderzeń, uderzeń zarówno ręką, jak, jak i przewodami od, od magnetofonu.
Rodzicom zastępczym postawiono już zarzuty. Ojciec trafił do aresztu. Matka zastępcza ma dozór policyjny, bo ma pod opieką swoje biologiczne dwuletnie dziecko. Kto powinien był pomóc tej rodzinie w rozwiązaniu problemów w relacjach Jacqueline opiekunowie? Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Ostródzie umywa ręce.
To jest moim zdaniem jedna wielka mistyfikacja, bo prawie mistyfikacja, przynajmniej częściowa. Nikt nie kwestionuje oczywiście tam faktu mhm. wymierzenia kary dziewczynie. Ostatni kontakt nasz z Jacqueliną był w roku ubiegłym w lipcu, w trakcie wywiadu środowiskowego mego.